Halo?
Bartoszu.
No cześć. Wyciągnąć, że...
Dobra, jak za- zrobię dziesięć zadań z rzędu, to ty robisz pompki.
Ja pierdolę.
Pie- pięć za każde zadanie, które zgadnę.
No dobra. dziesięć z rzędu dobrze, ja robię pięć pompek. Każde złe to pięć pompek, ty. Git?
Dobra, niech ci będzie. A ty zaraz dupę szykuj na pompki.
Żeby ci karma wróciła i żebyś teraz padł na glebę i pięć robił.
No jak, jakbym zagrał taki ruch, on mi to bije, no ja mu bije wieżę, no to wychodzę na plus. No tak, ale to nie jest najlepsze zagranie w ty...
Tak, tak, to jest moja sugestia, że to nie jest najlepsze zagranie, no.
Tak, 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 to na pewno.
Cholipka, żeby też nie wprowadzać w błąd. Może pierwszy ruch jest dobry, ale inaczej trzeba kontynuować.
Chcesz mnie na pompki wjechać. Nie ufam ci.
Kurczę, a właśnie teraz wykazałem się stoickim spokojem i dobrą dusznością, sugerując ci ten ruch. Widzisz? Nawet komputer się na to zli- zlitował i nie odpowiadał.
Yy, rozumiem, a co dalej?
Zagraj w głowie, król bije A siedem. No i co wtedy grasz białymi?
Hetman yy, B siedem.
Wspaniale! No i to jest tak zwany...
Widły.
Kurwa, szachmat, no nie mogę!
Z, widły z szachem matem.
<laughs> No dobrze, szach.
Ten ruch.
I on musi uciec. Jezus, ja za... nie mogę! Ale mnie rozsierdziłeś, chłopie.
Czemu mnie bejtujesz?
No przecież myślałem, że nie jesteś taki, że się nabierzesz. No zobacz, podchodzisz pod króla, gość.
No kurwa, przed chwilą powiedziałem, że ci nie ufam, a, a, a miałeś rację, to teraz myślałem, że no, a teraz mnie...
Ja nie, nie, no Bruce, no ale ty weź trochę użyj mózgu, no proszę cię.
No ale podpuściłeś mnie na minę, stary.
Jak na moje, to ty poddymiasz specjalnie, żeby czat się z ciebie śmiał i masz content, bo...
No nie, ale ty czemu mam teraz robić pompki, jak mnie na minę wjechałeś?
No to rób przysiady, kurde no. Ty masz do mnie pretensje, że podwalasz hetmana w jednym i...
No stary, widzisz, że się uczę grać w szachy, to jeszcze mi źle podpowiadasz.
Ale przed chwilą rozwiązujesz mata w dwóch, a teraz podwalasz w jednym i masz do mnie pretensje.
A nie mogę gońcem wbić?
O, wracam na dobre...
Idzie na to samo.
Widzowie, ja nie wierzę. Ja mam wrażenie, że on czasami po prostu poddymia.
Dobra, zbijmy.
No i G G. Jasna dupa, jak on to policzy?
Albo chwila, bo chwilę, bo przecież ten pionek blokuje hetmana, nie? Chwila, chyba brzuch mnie boli i związałem przez to dwie figury, ja pierdolę. Proszę, niech to będzie, widzowie, dobra wymówka.
Już w centrum. Chodzi o to, żeby scentralizować figury, stworzyć realne groźby. Stąd też ruch E pięć jest zajebisty.
Tak, ja bym... Tak.
I co on może zagrać?
No myślę, że raczej mi to zbije. Wydaje mi się...
No jak jest pierdolnięty, to ci zbije, ale... No dobra, to jest najgorsza odpowiedź. Zgadzasz się ze mną?
Tak, to jest najgorszy ruch, jaki może zrobić. A, najle...
Świetnie, to takich nawet nie bierzemy pod uwagę, skupiamy się zawsze na najlepszym.
A najlepszy ruch, jaki on może zrobić, to pionek do przodu.
Tak, no. W głowie.
Dlatego, że wydaje mi się, że on mógłby pomyśleć, że przez przypadek zbije hetmanem tego piona, a on gońcem mi wbije. Mógłby mnie...
Brusik, kurwa, ja ci opowiadam o ambitnych planach, liczenie trzech wariantów do przodu, a ty mi mówisz o podwaleniu hetmana w jednym. Umówmy się, takie ruchy jak hetman za darmo w jednym ruchu, to jest tak oczywiste dla ciebie, jak to, że trzecią literą polskiego alfabetu jest B.
C jest.
K A, O, B. Rozumiesz? Polskiego alfabetu. Na tym polegała pułapka. Sprawdzam, czy jesteś czujny. No i...
Ziemniaczek, siedem fryteczek, dziękuję. Czekaj, zrobię jeszcze la- szerszenika. Bzz, szerszenik, widzowie. Yy, I skupmy się na partii.
Ale tymczasem poczekaj, dasz radę dać full screena? Experience.
To powiedz mi, jak to zrobić, yy, jak to zrobić?
No F jedenaście na klawiaturze. Włącz może klawiaturę systemową.
Nie mam klawie.
To jest ewenement, że ty masz klawiaturę za osiem stów i ona nie ma guzików połowy. Patrz, w prawym górnym pod X masz trzy kropki.
Nie widzę tu.
Znajdź X na, na, na ekranie. No kurde, wyłączasz przeglądarkę tym X-em.
Nie widzę.
Bruce.
Tak, dobra, mam. Rzeczywiście.
No i super.
A teraz nie wiem, jak to wyłączyć. Nie widzę ekranu, stary, nie mogę już nic zrobić.
To Alt F cztery. Wyłącz tego.
Nie mam F cztery.
Ja, ja, ja. Dobra, spokojnie. Rozwiążemy to razem. To może Ctrl Shift Escape.
Zadziałał Control Shift Escape.
Dobrze, wyobraź sobie, że teraz ruch czarnych, co byś zagrał, Bruce?
Yy...
Nie, nie zgaduj. Pomyśl, że chodzi o związanie. Mieliśmy to, Bruce.
No wiem, wiem, pamiętam.
A, no to pokaż.
Koniem bym zagrał tu.
A po co?
No bo wtedy wezmę mu tego konia.
Słucham?
<laughs> Testowałem twoją cierpliwość. To był żart jak coś.
Jak kur... żart, jak to jest rozwiązanie? Z czatu przeczytałeś, teraz dolisz.
Nie, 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 nie przeczytałem z czatu.
No to dlaczego grasz dobry ruch i nie potrafisz uzasadnić?
Do... Czy, dobra, powiem tak, przeczytałem jedną wiadomość z czatu, ale wytłumaczę ci, co to jest za wiadomość. Widz napisał walenie konia.
Okej.
I pomyślałem o koniu.
No dobrze, a teraz uzasadnijmy szachowo, dlaczego to jest dobre posunięcie, Bruce.
Dlatego, że atakuje mu hetmana i konia.
Świetnie, a on może zwalić konia?
Tym koniem to on nic nie zrobi.
No właśnie, Bruce.
Bo straci hetmana. Do, dobra, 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 już rozumiem. Mo- mogę zagrać z tobą jedną, dwie partie i zapamiętać ten ruch grając z tobą? Druga...
Chłopaku, popierdoli mnie zaraz. Miałeś wygraną w jednym ruchu i ty już chcesz grać kolejną.
Ale na...
Przeanalizujmy.
Ale zapisać w głowie sobie, muszę to zagrać.
Zobaczmy, gdzie... Ale Brusik, zanim zapiszesz w głowie, to musisz to poznać.
To... No.
Zanim zapiszesz numer dziewczyny, musisz go zdobyć. Zanim dziewczynę pukniesz, ona musi wiedzieć, że istniejesz, rozumiesz? Nie zwalisz konia, zanim stanie, tak?
Taki skill.
Nie spuszujesz Nexusa na pierwszym poziomie, tak? No i Bruce, zastanów się. Zadanie na dwieście elo. Czarne zaczynają i wygrywają. Zaproponuj nam rozwiązanie. No popierdoli mnie, no. Możemy na przykład jeszcze raz zagrać, a jak nie, to możesz zagrać na przykład z Lewusem. On ma tylko tysiąc trzysta.
Ja z Lewusem teraz bym zagrał. Lewusa...
Dobra, dobra, ja już zamykam dupę. Skupcie się. Boże, Bruce, nie dostaj mata w jednym. Po prostu czat, taki będzie wstyd. Obronił! Wczoraj do mnie o czwartej w nocy wyszła wiadomość, jak dostał tu mata. Z... No i chuj!
Olek, mam to zrobić czy nie?
Co masz zrobić? A,
Dobra, dawaj jeszcze jedną zagramy.
Jakby zagrał F trzy, to jest jeden z najgorszych ruchów, bo i tak tutaj dostanie to albo to. Ze wskazaniem raczej tego, chociaż... O kurwa! Sorry, szapoba! S na czacie, proszę. Jesteśmy dumni z Bruce'a. To mój uczeń. No i teraz musi znaleźć dobry ruch, bo to, to jest zupełnie niegroźne. Tylko że Lewus gra szybko, żeby to nie pogubiło Bruce'a. Jak to pogubi Bruce'a, to G G. Dobrze, ty no, może on mnie słucha, więc wolę nie mówić, ale wątpię. Raczej by nie osz... O kurwa! Lewus intuje. I Lewus intuje z Bruce'em! Porwalo! Co jest? Nie no, nie, nie mogę, widzowie, maszynka daje ile? Plus pięć. Jak Bruce to spierdoli, giftuje Lewusowi suba. Jestem naprawdę dumny z tego człowieka. To nie clickbait na YouTube'a. Ja pierdolę! Noż ty kurwa! Co ty robisz? Po co grasz dobrze, żeby się mylić? Nie krzycz, oglądam z babcią, przepraszam, ale no jak tu się nie ekscytować, kiedy arcymistrz Bruce robi takie głupie ruchy w jednym ruchu. Nie chcę być tutaj stronniczy.
Czy ja mówię, właśnie związałem gońca? Chwila.
Nie odzywaj się lepiej.
Jak da...
Ty mi gońca związałeś.
Ja pier...
E, ty nie podsłuchuj, kurwa!
<laughs> Jezus!
No co mam zrobić, że do mnie mówisz, no? Sam się zmutuj.
Nie mówię do ciebie.
Chyba G G. On tego pionka odda. Cholipka. Nie może. Po D pięć widzowie, znaczy po E pięć ruchu dalej obiektywnie lepsza pozycja białych. O, w dupę je. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Seks na dupę robiony, widzowie. Najgorszy ruch pozycji został zagrany. No co mogę powiedzieć? Jeszcze mu trochę brakuje. Pokora, synku. No i Lewus wygra. Raczej tu nie będzie pata, moi drodzy. Nie spodziewajmy się tutaj żadnych ekscesów, no. Kurczę, znaczy kurczę, no pokora, synku. Było dobrze, zagrajcie może jeszcze jedną, co, Brusik?
Dobra. E, Tentacjon, czy mogę poddymić?
Dawaj, dawaj. Ja p***ole, poddymił. Brusik, ale ty wiesz, że w szachach można naprawdę poddymić, a nie zgrywać debila. To nie jest dobre, Bruce, no oglądałeś się złych filmów na YouTubie.
Gram partyjkę, muszę się skupić, szefie.
Po co ja go uczę, jak on robi takie głupoty? Najgorsze jest to, że jest równa według silniczka, ale tu chodzi o ruchy typu Hetman F trzy na przykład. Co? Skąd on to znalazł? Nie, no jak Bruce nie gra maszynką teraz, to on ma przepływy geniuszu. To jest genialne posunięcie. O, słusznie, słusznie. Takie coś musi zagrać, takie coś musi zagrać.
Dzięki, Olek.
Dupa w dupie inaczej jest. Dupa w dupie. Ja pierdykam.
Kurczę, było prawie dobrze. Tylko jakbyś troszkę w górę skoczył jeszcze.
A, widzę to. Ajajaj.
Brusik, żadne sztuczki, kurwa. Uspokój się, daj sobie na wstrzymanie.
Graj normalne jakieś ruchy, nie wiem. Bishop C pięć, nie musisz w książkę zaglądać.
No ej, nie! On włączył tą pułapkę na drugim ekranie. Niemożliwe, że nagle genialnie wpadł na pomysł, no. To jest niemożliwe, kurwa.
I Olek, Olek.
Odpalił tutorial.
Jakaś książka czy nie?
E, no ten sam poradnik co ty. Spojrzałem, no bo to nie jest gra rankingowa, to chyba mogę, czy nie?
Tylko nie mogę.
A jak myśl? A...
Dzień dobry. Bo Olek, ja nie mam książki.
Nie no, chłop oszukuje i się do tego przyznaje. Jak on nie dostanie bana na tym chesscomie, to prajgę, no.
Czemu?
No ja se spojrzałem na... To te też możesz, no nie mam z tym problemu, tak.
A powiedz mi, czy w książce jest D dwa, czy skoczek.
Ej, ale czekajcie, czy was popierdoliło, czy my właśnie jawnie gramy live party na streamie i obaj mówicie, że chcecie oszukiwać?
<laughs>
Olek, nie wolno tak, no kurwa. Dostaniesz bana!
Aha, no przepraszam w takim razie.
Przeproś.
Myślałem, że to jest okej, jak we dwójkę się na to zgadzamy.
To nie jest seks z kobietą, że czy się pytacie, czy anal w porządku.
Ja zrezygnuję i zagrajmy normalne szachy.
Nie, no nie rezygnuj, no.
<laughs> Wyłączył tutorial, to gramy w normalne.
Dobra, szachy, bo...
Nie ma roszady, hetman F trzy w przyszłości, groźba E pięć, atakuje wieżę, F siedem mat, po roszadzie E pięć, bicie na D sześć.
Dobra, nieważne co się stanie, robię to.
Ja ale...
Wymyśliłem coś i jak tego nie użyję, to będę sobie pluł w brodę.
Widzowie, moment, zanim napiszecie X D, najgorsze jest to, że to jest dobry ruch. Ale po tym ruchu Olek przegra.
Mówisz, że co, Szewczyka mi zakładasz?
Pokonam...
No bij tego kunia. Darmowy.
Mam zbić konia, tak?
No bij mi kunia. For free.
Zbić.
For free.
A jakbym tym pionkiem ci nie zbił konia, tylko trochę wszedł pod działo.
E, no to graj jak chcesz, no. Graj, graj.
To za <laughs> co wtedy?
Ja ci nie... No graj, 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 graj. Graj tak jak ci serce podpowiada.
Najgorsze jest to, że widzowie dalej ma wygraną
Dobra, wchodzimy pod działo.
O kurwa.
plus.
To ja robię tak.
O, co? Skąd? Nie! On jest geniuszem. Jak to przegra? Pierdolę fikołka, tu. A nie, bo on to przegra. To jak to wygra, to pierdolę tu fikołka.
I nie wiem, czy to widzisz, ale atakuję ci właśnie wszystkie twoje figury.
Kurczę, wszystkie naraz.
Nie wiem, no broń się, graj, atakuj, dziabnij mnie, rzuć we mnie czymś.
<laughs>
No dawaj, lewus, nie troluj.
Jak mu na psychę wjeżdża, to taki, wiecie, ten młodszy brat, który ma dwanaście lat.
No obiektywnie mówiąc, nie jest dobrze, Olek.
Ktoś napisał najlepszy ruch na czacie, ale nie chcę go mówić głośno, żeby nikt nie sugerował.
Ale to policzyłem. O, Bartosz, mam nadzieję, że ty to widzisz.
Dobra, dobra, ciekawy jestem, bo coś czuję, że nadchodzi bomba, widzowie.
Wszystkie chromosomy odpaliłem.
A wyszliśmy z opresji. Och, to było naprawdę ciężkie, Olek, ale chyba się udało.
No dobra. Ja, ja Lewusowi przyznaję wygraną, ja bym chciał grać normalne partie i się szkolić.
Dobra, posłuchaj, korzystając z chwili, zagraj proszę kilka zadań.
Mhm. No dobra, no ty mi mówisz, że jak czegoś nie widzę, to muszę obliczyć wszystkie możliwe warianty, tak? Czyli tak, ten ruch koni mi nic nie daje, tu mi nic nie daje, tu mi koniem bije to i atakuje mu wieżę. Chwila.
Dobra, jestem w stanie się założyć szatem o jednego suba, że to znajdzie bez moich podpowiedzi.
Chwila. Myśl. Koniem? Chyba to jest ten ruch. Nie! Nie! Misklik! Wierzę.
Nie.
Stary, przebiegłeś właśnie maraton, czterdzieści pięć kilometrów i zostało ci przebiegnąć metę. Potknąłeś się o własne buty, wypierdoliłeś sobie cztery fikołki, spadłeś k***a, z wyrwy i wpadłeś w drzewo, rozumiesz? Do samego końca trzymaj skupienie, bo ja zakładam się z czatem osoby i przegrywam, jak robisz błędy.
Proponuję ostatnią rzecz.
Słucham.
Gram y, partyjkę.
No dobra, no to jedna i idziemy.
Dobra, nazwę tą taktykę desantem, czyli pak- pakuję biora za darmo i spierdalam.
O, no to kontynuuj tą strategię, Bruce. On mnie nie słyszy jak coś.
Nie wiem, co mu ten ruch dał, jak mam być szczery. O kurwa, mogłem konia bić. Nie widziałem tego, wiecie?
No spoko, czat.
Wiecie co, nie zauważyłem. Czekajcie, może zrobię ten sam ruch i się nabierze.
Dzięki mega za wszystkie subiki, było koks, no i słyszymy się jutro.